Siemano, siemano widzowie, dziś jesteśmy na Hellcase'ie. No i co, klikacie mordeczki sobie refill, czyli zakładeczkę po polsku doładować. No i tutaj wpisujecie kodzik VOLTEK, wtedy otrzymacie plus 10% do doładowania oraz 70 centów na start. Macie różne metody płatności, dajcie Apple i zachęcam po prostu do używania kodziku. No i co? Mamy nadal Hellgate Event, 8 dni do końca, w sumie prawie 9, bo 8 dni i 12 godzin. No i co, dziś sobie przetestujemy kolejną skrzyneczkę z eventu Hellgate Event właśnie. Jest to skrzyneczka Haunting Season za 15 dolarków prawie. Ale zanim jeszcze przejdziemy do tej skrzyneczki, przejdźmy po prostu na event. No i co, jesteśmy na pierwszej stronie, okej, to akurat mi nie jest potrzebne. Dobra, ale w sumie fajna opcja, że wpisujecie e-mail, to was zachęcam i może wam wypaść darmowe fundusze, czy też bonus do doładowania, więc wam zachęcam, ale dla mnie to nie jest potrzebne po prostu. Dobra, mamy Refill Quest, czyli tutaj pierwszą zakładkę Home, czyli doładowywując konto możecie odebrać walutę, ja doładowywałem, więc sobie odbiorę. Kolejną zakładką jest to Event Wheel, czyli inaczej tutaj koło fortuny, czyli wbijamy za tutaj za walutę eventową, losuje nam skinka. Na razie ja tylko jestem w kole, jak się zbierze więcej uczestników, będzie losować uczestników. No i dany skin, co wypadnie tutaj z koła, wylosuje się, wpada do naszego ekwipunku, jak nas wylosuje. Kolejną zakładeczką jest to Token Vault, czyli depozytujemy tutaj i wbijamy się do rankingu, nie? Fajne różne nagrody, także spoko. Przenieśmy się do kolejnej zakładeczki. Kolejną zakładeczką jest to Face, czyli gramy Faceity, wygrywamy elegancko i wiadomo, duża pula, fajna skrzyneczka. Polecam. Przed ostatnią już zakładką jest to skin generator. Generuje nam skina za odpowiednią ilość tutaj dyń, czyli waluty eventowej i ja w tym przypadku za 50 dyń dostałem prawie dolara, więc spoko. Ostatnią już zakładką to jest Event Store, czyli sklep eventowy. Ja mam 320, więc sobie kupię AK Slate'a. Myślę, że bardzo spoko. A teraz już przejdźmy do skrzyneczki Haunting Season. Dobra widzowie, ogólnie mamy dziś sporo tutaj funduszy, więc myślę, że po 3, w sumie nie, po 3 to będzie za dużo. W pierwszym otwarciu mogę sobie pozwolić 3 otwarcia. Ale tak to myślę, że po dwa otwarcia będzie spoko. W pierwszym otwarciu 40 dolarów, więc na zero mniej więcej. Dobra, po dwa otwarcia będzie chyba spoko.
Dobra, w pierwszym otwarciu mamy AK Sedno Zamieszania i AK Orbit, spoko. 33 dolki, nawet to jest profit, najlepszy drop SG553 Integrale za 112 dolków, ok. Mamy również koski, nie, w sumie po 3 będzie chyba idealnie. Jednak po 3 będzie idealnie. Zobaczmy, mamy Orbit, mamy Hellfire'a, mamy Amber Fade P2000, AK czy MK. I jest to fajny profit w StatTraku Meczka Hellfire 50 dolarków, 70 dolarków tutaj dostaliśmy, więc naprawdę, naprawdę przyjemnie. Deagle Kumicho Dragon, dwie petki Mendy, nie wiem, ile totalnie to jest warte. 33 dolarki. Lecimy z kolejnym otwarciem skrzyneczki Haunting Season. Mamy MK Decimator, Gaile Orange DD-Pad oraz Deagle Kumicho Dragon. No i w sumie 35 dolków nie jest to najgorsze otwarcie, wam powiem. Dobra, lecimy z kolejnym otwarciem. No i tu już jest fajny drop. Akalet Museo. To może być coś warte. No mogło być więcej. Mamy 41 dolarów, więc i tak naprawdę spoko, ok. Co tym razem? No tu chyba nie będzie profitu, tak mi się wydaje. Chociaż też nie jest jakoś źle. Dobra, teraz może zwolnijmy po dwa otwarcia. Okej, co w tym otwarciu? Mamy Deagle Kumicho Dragon oraz P250 Mendy. Okej, i tu już fajny profit. Deagle w StatTraczku Well-Worn za 30 dolków, 41 dolarów, spoko. Lecimy z kolejnym otwarciem. Oj, blisko Blazika. I koski w sumie też, okej. Ten Deagle Code Red może coś jest warty. 27 dolarków w porządku, otwarcie na zero. Lecimy z kolejnym otwarciem tutaj. Emeczka. Nie, dwa Digielki Kumicho Dragon o wartości 24 dolarków. No i co? Przedostatnie otwarcie skrzyneczki Haunting Season. Emeczka Decimator oraz Gail R Orange DD Pad. Okej, 25 dolków. No i ostatnie otwarcie, widzowie. Zobaczmy, w ostatnim otwarciu mamy P250 Mendy oraz Desert Eagle Kumicho Dragon. Okej. No i co? Skrzyneczka przetestowana za 450 dolarów. Myślę, że to jest spoko. W ogóle mieliśmy 77%, że wydropimy dynię, czyli walutę eventową. I myślę, że teraz przenieśmy się na kontrakty. Dobra widzowie, jesteśmy na kontraktach. No i co? Pierwszy kontrakt mamy za 138 dolarków. Dajemy tutaj.
W skinach. Możemy dostać od 110 do 165, więc lecimy, podpisujemy właśnie ten kontrakt. 137, tutaj niestety mega strata, szkoda. Kolejny kontrakt za 118 dolarków. Mamy 115, ok. I 162 dolarków. Od 130 do 195 możemy dostać. 162 podpisujemy. Uwaga, ile dostaniemy? 130, ok. I jeszcze ostatni kontrakt za 136 dolarków i mamy 121. Dobra. To co, szybki upgrader na razy dwa na prawo, może wejdzie akurat. No i niestety nie weszło dziś trochę pechowo bym powiedział. No i co? No i w sumie tyle, nie? Może bym spróbował jeszcze tak na 300 dolków ryzykowniej. Jak nie siądzie, to już zostawiamy z balansu. Z balansu na 30% może akurat. No i patrzcie, i odrobiliśmy się, tak się robi profit. Pamiętajcie, kod VOLTEK. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę w górę pod filmem, subskrypcję z dzwoneczkiem, jakiś pozytywny komentarz. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, wpadajcie na streamy. Hello!